Łukasz, mam pytanie od kibiców. Lubisz horrory?
Lubię.
Bardzo?
Bardzo, bardzo.
To dlaczego to robisz z kibicami?
<laughs> Nie no. <clears throat> Kurczę, no, zabrakło zimnej krwi, no.
No w pierwszej połowie, powiem ci szczerze, no kibice myśleli, że cię normalnie zabiją.
No tak. Z... Nie, dokładnie, no.
Co się stało, powiedz?
Wyś...
Pierwsza, pierwsza akcja, pusta bramka, głowa.
No tak, no poszła wrzutka. Myślałem, że kolega ją wcześniej zgarnie. On, ona...
O czym myślałeś wtedy?
Słucham?
O czym myślałeś wtedy?
Kurczę, no chciałem ją chociaż żeby trafić, ale nie wiedziałem, czy głową, czy, czy nogą już walnąć.
No dobrze, a sama sam?
No sam na sam powinienem strzelić. Kurde, no nie wiem, co się stało.
Ale z horrory dalej, tak? No dobrze, przełamanie jest.
Nie no, no.
Pierwsza bramka teraz, po tym, po tym, powiedzmy, po tej przerwie, to już możemy się spodziewać się, że tych bramek więcej, czy nie?
No oczywiście, oczywiście, że tak. Będę pracował ciężko na treningach, będę się starał teraz w, mecz, w każdym meczu pokazać, na co mnie stać i strzelać bramki, tak? Tym bardziej, że jak sobie założyliśmy, chcemy wysoko skończyć w tabeli na koniec sezonu. No i na, na pewno będziemy, obiecujemy, że będzie walka. No i będziemy starać się wygrać każdy mecz.
O pierwszej połowie zapominamy. I najważniejsze, horror odstawiamy na bok, ok? I gramy dalej, strzelamy bramki.
Dokładnie.
Dziękuję uprzejmie.
Zgadza się. Dziękuję.